<laughs> Kaśka, ty mnie rozwaliłaś dzisiaj system, naprawdę. Opowiada mi Kaśka właśnie, co wczoraj wpadło jej w oko, że teraz cały internet szuka mojego ojca, <laughs> kapitana statku podwodnego. Posłuchajcie tego, nie, nie, no ja po prostu muszę kawę się napić. Zapaliłabym, ale poczekam. Szukają teraz mojego ojca, kapitana statku podwodnego. Zapytali się czata, nie, wzięli papiery mojej mamy. Ona jest Hawryluk, nie z nazwiska, tak. Ona jest z nazwiska Hawryluk i wzięli jej dokument i szukali. A choć wiecie, ja wam podpowiem, słuchajcie, on Wasyl się nazywał. Tak. Może nie wiecie, to i czat GPT wam tego nie powie. I szukali Tawryluka, kapitana statku podwodnego. Ale na całej Ukrainie, żeby broń Boże nie było, nie? I nie znaleźli. Teraz ja nie wiem, jak ja będę się spała w ogóle. Kaśka, po co ty mi to w ogóle powiedziałaś? Naprawdę nie wiem, jak będę spała dzisiaj. Powiem wam więcej. I teraz pytanie. Jak miał na nazwisko mój stary? Mój ojciec, przepraszam. Stary to jest mój stary. Bo moja matka nie była z nim w związku małżeńskim. No. No. Aż ja jestem ciekawa. Serio.